Moi byli teściowie i rodzice zerwali ze mną wszelkie kontakty natychmiast po tym, jak dowiedzieli się, że moja żona zdradziła mnie z moim bratem, którego wszyscy uwielbiali. Zostawili mnie samego w rozpaczy. Jednak wydaje się, że sytuacja się pogorszyła, ponieważ nagle zaczęli do mnie dzwonić bez przerwy, chcąc się spotkać, bo mój brat zostawia ją dla innej kobiety. W ich oczach moim obowiązkiem jako mężczyzny jest wrócić na swoje miejsce i zająć się żoną na nowo. Nigdy nie sądziłem, że podzielę się tą historią, ale ostatnie wydarzenia doprowadziły mnie na skraj wytrzymałości i potrzebuję perspektywy od tej społeczności. Moja była żona, Julie, lat 34, i ja byliśmy małżeństwem przez 8 lat, zanim wszystko się rozpadło. Poznaliśmy się na studiach, spotykaliśmy się przez 3 lata i mieliśmy, jak mi się wydawało, solidne, szczęśliwe małżeństwo. Julie była czarująca, godna zaufania i atrakcyjna. Typ osoby, na którą ludzie patrzyli i myśleli, ależ on ma szczęście. Mieliśmy wspólne cele. Zawsze wspierała moją karierę i wszystko wydawało się właściwe. Nigdy nie wyobrażałem sobie, jak bardzo się myliłem. Dorastając, zawsze byłem odpowiedzialnym członkiem rodziny. Moi rodzice chwalili mnie za to, że jestem niezawodnym, dojrzałym synem, który pewnego dnia będzie dobrym mężem. Z drugiej strony, mój młodszy brat Luke był złotym dzieckiem. Był przystojny, charyzmatyczny i duszą towarzystwa. Moi rodzice uwielbiali go, a wydawało się, że każdy, kto go spotykał, od razu był nim zauroczony. Nigdy za bardzo o tym nie myślałem, bo był moim bratem i go kochałem. Oczywiście rodzice zawsze skupiali się na nim, ale zrzucałem to na typową dynamikę rodzinną. Myślałem, że ich postrzeganie Luka jako idealnego syna to po prostu sposób, w jaki go widzieli. Patrząc wstecz, może powinienem zauważyć sygnały ostrzegawcze. Luke często przebywał w naszym towarzystwie, ponieważ nasze rodziny były blisko związane, a on i Julie świetnie się dogadywali. Aż za dobrze, jak się okazało. Pewnego dnia wróciłem wcześniej z pracy, bo źle się czułem. W domu było cicho i zauważyłem jedną z toreb Luka w salonie. Na początku pomyślałem, że przyszedł w odwiedziny. Ale kiedy poszedłem w głąb korytarza, usłyszałem ich rozmowę w naszej sypialni. Moje serce zamarło, ale powiedziałem sobie, żeby się uspokoić i nie wyciągać pochopnych wniosków. Jednak gdy otworzyłem drzwi i ich zobaczyłem, miałem wrażenie, jakby cały mój świat rozsypał się na kawałki. Nigdy nie zapomnę wyrazu szoku na ich twarzach, kiedy mnie zobaczyli. Czułem się jak w koszmarze. Prawie nie pamiętam konfrontacji, byłem zbyt oszołomiony, żeby przetwarzać wszystko w czasie rzeczywistym. Tego dnia opuściłem dom z tym, co mogłem zabrać, i nie oglądałem się za siebie.
To powinno być najgorsze, ale to, co wydarzyło się później, bolało jeszcze bardziej. Kiedy skontaktowałem się z rodzicami, mając nadzieję, że mnie wesprą w najgorszych momentach mojego życia, spotkałem się z kompletnym brakiem reakcji. Zamiast pocieszenia, otrzymałem protekcjonalną mowę o tym, że małżeństwa są skomplikowane i że może to ja odsunąłem Julie od siebie. Sugerowali nawet, że Luke zrobił jej przysługę, pokazując jej prawdziwą miłość. Moja własna rodzina zachowywała się, jakbym to ja wszystko zepsuł, jakbym to ja w jakiś sposób doprowadził Julie w ramiona mojego brata. W następnych dniach sytuacja tylko się pogorszyła. Rodzice Julie, z którymi przez lata się zżyłem, jednoznacznie stanęli po jej stronie. Luke kompletnie ich zauroczył i traktowali go jak idealnego nowego członka rodziny. Próbowałem się jeszcze kilka razy skontaktować, ale w końcu przekaz był dla mnie jasny, zostałem całkowicie odrzucony. Obie rodziny jednoznacznie poparły Julie i Luke'a. Byłem dla nich zbędny, łatwy do zastąpienia kimś, kto według nich lepiej pasował do roli męża i zięcia. Proces rozwodowy był szybki i brutalnie zimny. Nie mogłem znieść myśli o zachowaniu czegokolwiek, co przypominałoby mi o Julie lub życiu, które dzieliliśmy, więc zostawiłem większość rzeczy. Przeprowadziłem się do małego mieszkania, próbując zrozumieć, jak odbudować swoje życie bez żadnego wsparcia. Straciłem prawie wszystkich w swoim kręgu towarzyskim, ponieważ dzięki wpływom mojej rodziny Julie i Luke zdołali przedstawić mnie jako zgorzkniałego, niestabilnego człowieka, a Luke'a jako bohatera, który uratował Julie ode mnie. Mimo wszystko jakoś przez to przeszedłem. Rzuciłem się w wir pracy i powoli zacząłem poznawać nowych ludzi takich, którzy nie wiedzieli nic o chaosie, jakim stało się moje życie. Znalazłem nowych przyjaciół, kilku życzliwych sąsiadów i z czasem zacząłem odbudowywać swoje życie. Zawsze myślałem, że potrzebuję swojej rodziny, żeby czuć się kompletnym, ale nauczyłem się, że mogę sobie radzić sam. Odkryłem w sobie siłę i niezależność, o których wcześniej nie wiedziałem, że je mam. Choć było to niesamowicie trudne, byłem dumny z tego, że udało mi się przetrwać. Gdy zaczynałem odnajdywać spokój, sytuacja nagle przybrała niespodziewany obrót. Mój telefon zaczął szaleć od połączeń i wiadomości od moich rodziców, od rodziny Julie. Na początku ignorowałem te próby kontaktu, myśląc, że to jakiś chory żart albo ktoś sprawdza, czy czuję się winny. Ale wiadomości nie ustawały, więc w końcu odsłuchałem jedną z pozostawionych wiadomości. To, co usłyszałem, kompletnie mnie zszokowało. Luke zostawił Julie. Podobno poznał kogoś innego, kobietę, która przyciągnęła jego uwagę i po prostu odszedł, nie żegnając się z Julie. Teraz, kiedy Julie została złamana i zrozpaczona, obie nasze rodziny próbowały poskładać wszystko na nowo. A kto, ich zdaniem, miał wypełnić lukę po Luke'u? Oczywiście ja. Według nich byłem prawowitym mężem.
Uważali, że powinienem wrócić do Julii i zająć swoje miejsce, jakby byłem jakimś planem awaryjnym, czekającym w gotowości. Wiadomości pełne były emocjonalnej manipulacji, ukrytej pod pozorem troski. Na początku prosili mnie, żeby wrócić i im wybaczyć. Ale później ton ich wiadomości stawał się coraz bardziej absurdalny. Pisali, że to mój obowiązek jako mężczyzny dać Julii drugą szansę, że wybaczenie pokaże, jak silny jestem. Mój ojciec nawet powiedział, że to okazja, żeby udowodnić swoją wartość jako syn, jakbym nie poświęcił już lat, starając się sprostać ich oczekiwaniom, tylko po to, by zostać wyrzuconym na margines. Rodzina Julii również się wtrąciła, mówiąc, że jest ona bezradna bez mnie i że powinienem wrócić, by utrzymać rodzinę razem. To było tak, jakby moje cierpienie i zdrada, której doświadczyłem, w ogóle się nie liczyły. Jedyne, na czym im zależało, to utrzymanie pozorów, jakby chciały, żebym zapomniał, że wszyscy mnie opuścili. Byłem tak wściekły z tego powodu. Po wszystkim, co przeszedłem, utracie rodziny, żony, kręgu towarzyskiego, ci ludzie myśleli, że mogą mnie po prostu wezwać z powrotem, jakbym coś im był winien, jakbym nie został porzucony i zastąpiony jak stary mebel. Najgorsze było to, że zachowywali się, jakby powinienem być wdzięczny za szansę powrotu. Przez jakiś czas zastanawiałem się, czy powinienem ich skonfrontować. Część mnie chciała na nich krzyczeć, uświadomić im, jak bardzo mnie zranili i jak absurdalne były ich żądania. Jednak inna część mnie wiedziała, że to nic nie zmieni. Nigdy nie postrzegali mnie jako osoby z uczuciami, a jedynie jako kogoś, kto mógł spełnić ich potrzeby. Konfrontacja tylko by to obróciła w coś, co ich zdaniem byłoby moim dramatyzowaniem. Więc ignorowałem ich telefony, próbując znaleźć spokój w życiu, które sam zbudowałem. Ale ich ciągłe próby kontaktu cały czas mnie dręczyły. Co kilka dni pojawiała się kolejna wiadomość głosowa, kolejny SMS, które ciągnęły mnie z powrotem w to miejsce pełne gniewu i bólu. Oni nie widzieli mnie jako osoby z moim własnym życiem i cierpieniem. Widzieli mnie tylko jako wygodne rozwiązanie, kogoś, kto mógłby naprawić ich bałagan. To było wyczerpujące i byłem tak zmęczony, że czułem się, jakbym był jedyną osobą, która widzi, jak bardzo to wszystko jest popaprane. Szczerze mówiąc, wiem, że nie mylę się, odmawiając powrotu. Ale część mnie zastanawia się, czy coś przeoczyłem. Czy powinienem skonfrontować się z nimi i spróbować wyjaśnić, jak bardzo mnie zranili? Czy może po prostu ich zablokować i pozwolić im radzić sobie z bałaganem, który sami stworzyli? Wiem, że przeszedłem długą drogę, ale ta cała sytuacja otworzyła stare rany, które myślałem, że już się zagoiły. Aktualizacja 1. Cześć wszystkim! Chciałbym powiedzieć, że sytuacja się poprawiła, ale szczerze mówiąc, tylko się pogorszyła. Odkąd zamieściłem pierwszą część historii, moja skrzynka odbiorcza została zalana wiadomościami i połączeniami od mojej rodziny i rodziny Julii.
To była prawdziwa męczarnia próbować się z tym wszystkim uporać. Mój telefon dzwonił i wibrował cały dzień, do tego stopnia, że zaczynam bać się nawet na niego spojrzeć. Próbowałem blokować numery, ale jakoś zawsze znajdowali sposób, żeby się ze mną skontaktować przez nowe numery albo maile. Wyglądało to tak, jakby byli zdeterminowani, żeby mnie złamać. Co naprawdę mnie zaskoczyło, to telefon od Julii. Zwykle nie odbieram połączeń od nieznanych numerów, ale tym razem odebrałem. Myślałem, że może to coś związanego z pracą albo znajomy. Ale w momencie, gdy usłyszałem jej głos, poczułem, jak żołądek mi się ściska. To była Julie. Od razu zaczęła recytować, co brzmiało jak wcześniej przygotowana przemowa. Powiedziała, że jest głęboko przepraszająca i że zdała sobie sprawę, że popełniła straszne błędy. Nie mogłem uwierzyć w tę bezczelność. Mówiła tak, jakby zapomniała kupić mleko w sklepie, a nie zniszczyła nasze małżeństwo, zdradzając mnie z moim bratem. Kontynuowała, mówiąc, że jesteśmy sobie coś winni, że musimy spróbować to naprawić, bo spędziliśmy razem 8 lat. Te słowa uderzyły mnie jak cios, ona miała czelność wspominać o naszym małżeństwie, jakby było czymś, co jestem zobowiązany pielęgnować. Powiedziała, że oboje jesteśmy sobie winni szansę na pojednanie, na odbudowanie tego, co zostało zniszczone i sprawdzenie, czy możemy do siebie wrócić. Słysząc to, niemal wybuchnąłem śmiechem z absurdu tej sytuacji. Jak mogła sądzić, że kilka przeprosin może wymazać zdradę, samotność i całkowite spustoszenie, które mi wyrządziła? Mówiła dalej o tym, jak bardzo tęskni za stabilnością, jaką mieliśmy i jak zdała sobie sprawę, że teraz, gdy Luke odszedł, naprawdę chce się ustatkować. Cały czas używała słów my, nasze życie i nasza historia, jakby miała jeszcze jakiekolwiek prawo mówić o nas. Prawie nic nie powiedziałem, bo każda kolejna jej wypowiedź tylko mnie coraz bardziej wkurzała. W końcu przerwałem jej i zapytałem, dlaczego teraz? Dlaczego nagle ci zależy? W odpowiedzi usłyszałem wymówkę, że zdała sobie sprawę, co straciła i myślała, że będę wystarczająco silny, by to przezwyciężyć i ją przyjąć. Wystarczająco silny? Jakby siła miała coś wspólnego z akceptowaniem zdrady. Rozłączyłem się i od razu zaczęły przychodzić wiadomości od mojego ojca. Były jeszcze bardziej natarczywe niż wcześniej. Miał czelność powiedzieć, że fakt, iż Julie błaga mnie o wybaczenie, to dowód, że jest jej przykro i że powinienem traktować to jako zwycięstwo albo znak, że powinienem do niej wrócić. Powiedział nawet, czy to nie wystarczy, że ona prosi o drugą szansę? To doprowadziło mnie do szału. Mówili o próbach pojednania Julie, jakby to był jakiś dar, który powinienem z wdzięcznością przyjąć, coś, co miało mnie dowartościować albo uczynić mnie szczęśliwym. Zupełnie ignorowali fakt, że to ja byłem osobą skrzywdzoną, to mnie porzucono jak nic niewartego. Z frustracji postanowiłem zadzwonić do Luka.
Nie miałem pojęcia, co właściwie chciałem mu powiedzieć, ale musiałem to z siebie wyrzucić. Nie odebrał, więc zostawiłem mu wiadomość głosową. Powiedziałem, że cały ten chaos to jego wina, że to on powinien się z tym zmierzyć. Przypomniałem mu, jak zniszczył moje małżeństwo i życie, i że to do niego należy odpowiedzialność wyjaśnienia tego rodzicom oraz posprzątania bałaganu, który stworzył. Byłem tak wściekły, że wysłałem mu jeszcze e-mail, żeby nie mógł tego zignorować. W szczegółach opisałem każdą zdradę, każdy moment, w którym mógł przestać to robić, ale tego nie zrobił. Byłem wściekły, zraniony i nie powstrzymywałem się w swoich słowach. Oczywiście Luke nigdy nie odpowiedział. Typowe. Stworzył cały ten chaos, rozbił dwie rodziny i odszedł bez żadnego drugiego spojrzenia, zaczynając nowe życie z kimś innym, prawdopodobnie nie myśląc ani przez chwilę o zniszczeniu, jakie zostawił za sobą. A ja zostałem, żeby zmagać się z konsekwencjami, podczas gdy on uciekł bezkarnie. Najbardziej bolesne było to, że cała rodzina nadal uważała, że to ja mogę wszystko naprawić. Jakby nie mogli pojąć, że nie jestem jakimś przedmiotem, który można wyrzucić i podnieść, kiedy tylko im to pasuje. Jednym z najgorszych telefonów, jakie otrzymałem, był ten od mojego wujka, jednego z nielicznych ludzi w rodzinie, którym kiedyś ufałem. Niemal błagał mnie, żebym przejrzał na oczy i powiedział, że ludzie popełniają błędy, a prawdziwe przebaczenie oznacza dawanie drugiej szansy. Powiedział, że jako mężczyzna moim obowiązkiem jest wybaczać i wykazać się łaską w obliczu trudności. Poczułem się tak zdradzony nawet przez niego. To było tak, jakby mówił, że moje cierpienie i ból serca nie mają takiego znaczenia, jak zachowanie fałszywego poczucia harmonii. Byłem tak roztrzęsiony, że nie potrafiłem odpowiedzieć, po prostu się rozłączyłem i popłakałem. Chciałbym po prostu odciąć się od nich wszystkich, ale to takie trudne. Pomimo wszystkiego, część mnie wciąż czuje się związana z nimi, wciąż pragnie ich akceptacji albo aprobaty. Wiem, że to niezdrowe i wiem, że pokazali mi już, kim są naprawdę, ale nie mogę zaprzeczyć, że to boli. To tak, jakbym wciąż był tym małym chłopcem, który po prostu chce, by jego rodzice kochali go bezwarunkowo, choć teraz wiem, że nigdy nie będą w stanie tego zrobić. I ta świadomość jest prawie tak samo bolesna jak sama zdrada. Więc oto jestem, czując się ponownie zagubiony. Myślałem, że udało mi się przez to przejść, że udało mi się poskładać kawałki swojego życia, ale oni ciągle mnie wciągają z powrotem. Część mnie chce ich skonfrontować, powiedzieć im wszystkim dokładnie, co myślę o ich tak zwanych wartościach rodzinnych. Ale inna część mnie zastanawia się, czy to w ogóle warte wysiłku. Pokazali mi, kim są, i wiem, że żadne tłumaczenie nie sprawi, że zobaczą mnie takim, jakim jestem, albo uszanują moje granice. Ale trudno jest odejść całkowicie, kiedy oni ciągle mnie przyciągają z powrotem. W tej chwili jestem wyczerpany psychicznie i emocjonalnie. Czuję, że próbują wymazać wszystko, co osiągnąłem, każdy kawałek spokoju, o który walczyłem.
Wiem, że nie powinienem pozwalać im, by mnie dotykali, ale to takie trudne. Tak trudno nie czuć, że to ja jestem w jakiś sposób w błędzie, mimo że logicznie wiem, że nie jestem. Aktualizacja 2. Minęło kilka tygodni od ostatniej próby uporządkowania wszystkiego, ale szczerze mówiąc, nic się nie uspokoiło. Jeśli już, to wydaje się, że ktoś nacisnął pedał gazu w tej całej dramie, a ja po prostu próbuję się utrzymać. Telefony, wiadomości i e-maile od mojej rodziny i rodziny Julii stały się tak uciążliwe, że w końcu zdecydowałem się całkowicie ich odciąć. Zablokowałem ich numery, e-maile i nawet konta w mediach społecznościowych. Nie była to łatwa decyzja, ale potrzebowałem jakiejkolwiek granicy, bo miałem wrażenie, że oszaleję. Przez kilka dni poczułem, jakbym wygrał małą bitwę. Mój telefon nie świecił się co 5 minut od kolejnych prób wzbudzenia we mnie poczucia winy, a po raz pierwszy od miesięcy mogłem po prostu istnieć bez ich hałasu w tle. Oczywiście ten spokój nie trwał długo. W tej sytuacji nic nie daje mi wytchnienia na długo. Kilka dni po zablokowaniu ich wszystkich wróciłem do domu z pracy zmęczony i gotowy do odpoczynku i tam był mój ojciec. Po prostu stał przed moim mieszkaniem, jakby to było coś całkiem normalnego. Mój żołądek znowu się ścisnął. Nigdy nie powiedziałem mu, gdzie się przeprowadziłem po rozwodzie, więc fakt, że jakoś mnie znalazł, wydawał się ogromnym naruszeniem mojej prywatności. Przez chwilę pomyślałem, że udam, że go nie widziałem i po prostu się odwrócę, ale wiedziałem, że to tylko opóźni nieuniknione. Gdybym nie stawił mu teraz czoła, wracałby, ażbym to zrobił. Cała sytuacja była tak bardzo klasycznym ojcem, mistrzowską lekcją manipulacji emocjonalnej. Zaczął mówić o tym, jak rodzina się rozpada, jak Julie jest nieszczęśliwa, a nieobecność Luka to rana, której nikt nie potrafi wyleczyć. Powtarzał, że rodzina to wszystko, jakby oznaczało to, że mam jakiś obowiązek naprawiania wszystkiego tylko dlatego, że jesteśmy spokrewnieni. Kontynuował, mówiąc, że moim obowiązkiem jest pozostawić przeszłość za sobą, bo tak robią rodziny. Wspomniał, że zbliżają się święta i że to byłaby idealna okazja, aby wszyscy się spotkali i naprawili sytuację. Nie mogłem uwierzyć w tę bezczelność. To był ten sam człowiek, który stał z boku, kiedy moja żona i brat zniszczyli moje życie, a teraz prosił mnie, żebym to ja wszystko naprawił. Miałem wrażenie, że moja głowa zaraz eksploduje, byłem tak sfrustrowany, ale jednocześnie wykończony. Po prostu stałem tam, próbując zachować spokój, podczas gdy on mówił i mówił o wybaczaniu i ruszaniu do przodu. Kiedy w końcu odszedł, czułem się wyczerpany, jak wyciśnięta szmata. To była tak bolesna przypominajka o tym, jak mało znaczę w priorytetach mojej rodziny. A to jeszcze nie było najgorsze. Niedługo po tej małej zasadzce dostałem e-mail od Julii.
Nie słyszałem od niej przez jakiś czas, więc kiedy zobaczyłem jej imię w mojej skrzynce, to był jak policzek. Wiadomość była krótka, ale wyraźnie przemyślana. Napisała, że rozumie, dlaczego jestem zły i że ma nadzieję, że moglibyśmy porozmawiać, aby oczyścić atmosferę. Ale co było najgorsze, załączyła zdjęcie z naszego dnia ślubu. To zdjęcie, które kiedyś wywoływało u mnie uśmiech, teraz sprawiło, że ścisnęło mnie w żołądku. Usunąłem e-mail bez chwili wahania. Nie było mowy, żebym pozwolił jej znowu wtargnąć do mojego życia, bez względu na to, jak bardzo twierdziła, że jej przykro. I wtedy, gdy już myślałem, że nic mnie bardziej nie zaskoczy, odezwał się Luke. Jego e-mail przyszedł zupełnie niespodziewanie, z tytułem „Przepraszam”. Przez chwilę pomyślałem, że może to jest ten moment, w którym w końcu przyzna się do tego, co zrobił i weźmie odpowiedzialność. Ale nie. Jego przeprosiny były tylko stosem wymówek. Napisał, że nigdy nie chciał mnie zranić, że jego relacja z Julie po prostu się wydarzyła, bo się w sobie zakochali, jakby to w jakikolwiek sposób było w porządku. A jakby tego było mało, miał jeszcze czelność napisać, że ma nadzieję, że Julie i ja możemy do siebie wrócić. Napisał, że trzyma kciuki za nasze szczęście. Jakby jego błogosławieństwo cokolwiek dla mnie znaczyło. Byłem tak wściekły, że prawie nie widziałem na oczy. Jak można odpowiedzieć na coś takiego? Spoiler, nie można. Usunąłem jego e-mail tak samo, jak usunąłem wiadomość od Julie. Nie widziałem sensu w angażowaniu się w rozmowę z kimś, kto jest tak kompletnie nieświadomy zniszczenia, jakie spowodował. Czułem, że próbują przepisać historię, jakby nic się naprawdę nie wydarzyło, jakby ich działania nie miały żadnych konsekwencji. Ale nie zamierzałem pozwolić im na takie manipulacje. Ostatnie tygodnie były jednymi z najtrudniejszych w moim życiu. Zdrada, presja, by wybaczyć, ciągła manipulacja, to wszystko wyczerpało mnie do granic możliwości. Terapia bardzo mi pomogła, ale czasem postęp wydaje się boleśnie wolny. Trudno dostrzec światło na końcu tunelu, kiedy wszystko wokół wydaje się ciągnąć cię wstecz. Ale próbuję. Jeśli cokolwiek, to ta cała sytuacja nauczyła mnie, jak ważne jest stawianie siebie na pierwszym miejscu, nawet jeśli wszystko inne krzyczy, żeby zrobić odwrotnie. Zbliżają się święta i wiem, że będą trudne, ten cały motyw rodzinnej bliskości będzie na każdym kroku. Ale po raz pierwszy nie zamierzam pozwolić, żeby to dyktowało moje decyzje. Nie zamierzam pozwolić, aby przeszłość definiowała moją przyszłość. Spędziłem zbyt dużo czasu, próbując utrzymać pokój, próbując uszczęśliwić wszystkich innych kosztem własnego dobrego samopoczucia. Teraz nadszedł czas, aby postawić siebie na pierwszym miejscu i podejmować decyzje, które są dobre dla mnie, nawet jeśli oznacza to rozczarowanie kilku osób. To nie jest łatwe. Są dni, kiedy poczucie winy mnie przytłacza.
Myślę o wszystkich wiadomościach, które zignorowałem, o ludziach, których odciąłem i zastanawiam się, czy robię dobrze. Ale potem przypominam sobie wszystko, co się wydarzyło, wszystko, co zrobili i wiem, że to jest to, czego potrzebuję. Uczę się, że nie jestem nikomu winny swojego spokoju, swojego szczęścia ani swojego zdrowia psychicznego. Uczę się, że odcinanie się od toksycznych ludzi jest nie tylko akceptowalne, ale konieczne. Droga przede mną jest nadal niepewna i wiem, że czekają mnie kolejne wyzwania, zwłaszcza w obliczu nadchodzących świąt. Ale nie pozwolę, żeby przeszłość decydowała o moim losie. Aktualizacja 3. Cześć wszystkim! Chciałem tylko poświęcić chwilę, żeby podziękować wszystkim tutaj za wasze miłe słowa, rady i wsparcie. Czytanie historii ludzi, którzy przeszli przez podobne sytuacje, otworzyło mi oczy. Daje mi to poczucie, że nie jestem sam w czymś tak skomplikowanym i bolesnym. To trochę jak znalezienie bezpiecznego miejsca, którego się nie spodziewałem. Nie sądziłem, że znajdę społeczność, w której poczuję się wysłuchany, ale oto jesteśmy i naprawdę dużo to dla mnie znaczy. Szczerze mówiąc, nie myślałem, że sytuacja może się pogorszyć, ale życie ciągle zaskakuje i to nie zawsze w dobry sposób. Od czasu mojej ostatniej aktualizacji każdy zaangażowany wydaje się zdecydowany, że nie ustąpi. Zamiast się wycofać i pozwolić mi na leczenie, podwoili swoje wysiłki, aby mnie zmanipulować, wywołać poczucie winy i zmusić do powrotu do sytuacji, z której tak ciężko walczyłem, aby się uwolnić. Chaos wydaje się nie mieć końca, a ja ciągle walczę o zachowanie swojego spokoju. Pierwszym poważnym sygnałem alarmowym był list, który dostałem od rodziców Julii około tydzień temu. Na początku pomyślałem, że może to będzie próba pojednania albo przynajmniej przeprosiny za ich udział w tym wszystkim. Ale nie, list był pełen oskarżeń. Pisali o tym, jaki jestem samolubny i niedojrzały, ponieważ nie wybaczyłem Julii i nie poskładałem rodziny z powrotem. Według nich moja odmowa kontaktu tylko pogarszała wszystko dla wszystkich. Jakby to w jakiś sposób była moja odpowiedzialność naprawić bałagan, do którego sami się przyczynili. Najbardziej absurdalne było zakończenie listu. Zagrozili, że ujawnią mnie, naszym wspólnym znajomym, jeśli nie zrobię tego, co należy i nie skontaktuję się z Julie. Napisali, że zrujnują moją reputację i przedstawią mnie jako złego. Zastanawiałem się, co tak naprawdę mieli zamiar ujawnić? Że wyznaczyłem granice? Że odmówiłem wybaczenia kobiecie, która zdradziła mnie z moim bratem? To było tak absurdalne, że aż irytujące. Jasno pokazało mi, że nie mogę im ufać i muszę chronić się przed nimi za wszelką cenę. Niedługo później Julie postanowiła podnieść stawkę. Pewnego dnia w pracy jeden z moich współpracowników przyszedł mi powiedzieć, że ktoś czeka na mnie w holu. Na początku pomyślałem, że to jakaś przesyłka albo może znajomy, który wpadł niespodziewanie. Ale nie, to była Julie.
Stała tam jak bohaterka jakiegoś tandetnego filmu romantycznego, trzymając bukiet kwiatów. Mój żołądek znowu się zacisnął. To była ostatnia rzecz, której potrzebowałem i miałem wrażenie, jakby czas stanął w miejscu. Dlaczego sądziła, że to w porządku? Nie chodziło nawet o te kwiaty, chodziło o to, że przyszła do mojego miejsca pracy, mojego bezpiecznego miejsca, mimo że wielokrotnie mówiłem jej, że nie chcę jej w swoim życiu. Zignorowała wszystkie granice, które wyznaczyłem, działając tak, jakby bukiet kwiatów mógł magicznie naprawić wszystko, co zniszczyła. Było to nie tylko nie dla mnie, ale i żenujące. Moi współpracownicy patrzyli, a ja czułem ich wzrok, co tylko pogarszało całą tę absurdalną scenę. Julie, oczywiście, nic sobie z tego nie robiła. Wciąż mówiła o tym, jak jej przykro, jak bardzo tęskni i że jesteśmy sobie przeznaczeni. Jakby mój ból i moje zranione serce w ogóle się nie liczyły. Grała rolę bohaterki, próbując przekształcić naszą historię na swoją korzyść, kiedy w rzeczywistości to ona była odpowiedzialna za cały ten chaos. Byłem tak wściekły, ale wiedziałem, że muszę zachować spokój. Powiedziałem jej, żeby natychmiast wyszła, że to nie jest miejsce na takie rozmowy. Ignorowała mnie, więc odwróciłem się i wróciłem do swojego biura, drżąc z frustracji. Zamknąłem drzwi na klucz, próbując odzyskać spokój i zadzwoniłem do ochrony, żeby ją usunęli. Nie chciałem eskalować sytuacji, ale nie miałem innego wyboru, musiałem chronić siebie. Tej samej nocy podjąłem decyzję, której nigdy nie sądziłem, że będę musiał podjąć, złożyłem wniosek o zakaz zbliżania się przeciwko Julie. Myśl o tym, że muszę legalnie chronić się przed kimś, kogo kiedyś kochałem, była bolesna. Ale wiedziałem, że to jedyny sposób, aby na dobre usunąć ją z mojego życia. Nie mogłem po prostu siedzieć i pozwalać jej na wtargnięcia do mojego życia, naruszanie mojej przestrzeni i sprawianie, że czułem się bezsilny. Musiałem przejąć kontrolę. A moja rodzina? Oni również nie przestali. Mimo że zerwałem z nimi kontakt, znaleźli nowe sposoby, aby próbować się ze mną skontaktować. Jeden z moich kuzynów, z którym nie rozmawiałem od lat, napisał mi długą wiadomość o przebaczeniu i o tym, jak wszyscy za mną tęsknią. Oczywiście nie wspomniał ani słowem o tym, że nikt z nich nie troszczył się o mnie, kiedy byłem w środku tej zdrady. Kolejny wujek wysłał mi e-mail, w którym mówił, że muszę być większym człowiekiem i odpuścić gniew. To niesamowite, że ci ludzie, którzy nawet nie byli bezpośrednio zaangażowani w tę zdradę, czują, że mają prawo mówić mi, jak powinienem leczyć swoje rany. Nie mają pojęcia, przez co przeszedłem. Najtrudniejszy był jednak mój ojciec. Mimo wszystkiego, co się wydarzyło, mimo naszej ostatniej konfrontacji, w której jasno powiedziałem, że nie chcę mieć nic wspólnego z tym bałaganem, wciąż próbował mnie zmusić do powrotu.
Kilka dni temu zostawił mi wiadomość głosową, mówiąc, że niszczę rodzinę, odmawiając wybaczenia Julie i Luke'owi. Nawet nie wspomniał o bólu, który mi żądano. Jedyne, na czym mu zależało, to jak moje działania wpływają na nich. To trudne nie czuć się przytłoczonym przez to wszystko. Za każdym razem, gdy myślę, że udało mi się zdystansować od tego chaosu, ktoś znajduje nowy sposób, by mnie wciągnąć z powrotem. Ale przez to wszystko zdałem sobie sprawę z jednej ważnej rzeczy. Zasługuję na coś lepszego. Zasługuję na lepsze życie niż z Julie, lepsze relacje niż te toksyczne dynamiki rodzinne i lepsze niż życie, które próbowali mi narzucić. Przeprowadziłem się do nowego mieszkania, którego nikt z nich nie zna. Jeszcze bardziej zadbałem o swoją prywatność, zmieniłem numer telefonu, zaostrzyłem bezpieczeństwo swoich kont. Smutne jest to, że musiałem się posunąć do takich środków, ale to konieczne dla mojego spokoju ducha. Terapia stała się moim ratunkiem. Mój terapeuta pomógł mi zrozumieć, że chronienie siebie jest w porządku, że odcinanie toksycznych ludzi nie tylko jest dopuszczalne, ale konieczne. Postęp jest powolny, a niektóre dni są bardzo trudne, ale po raz pierwszy od dawna stawiam siebie na pierwszym miejscu. To coś, czego nigdy wcześniej nie robiłem.